Cześć, dzisiaj zaprezentuję Wam kartę talię, przepraszam, talię Łotra. Mamy zadanie do wykonania. Zagraj 3 partie. No mamy Łotr kontra Łotr też tutaj. Widzę, chcę <clears throat> zadanie wykonać, tak? Wykonać. Co tutaj zaproponować? Ten cios w plecy chyba odrzucimy. Zostawimy ten samoostrzący miecz. No i grajmy. Mamy tutaj z ukryciem, więc dajemy za 1, tak? Tutaj nic ciekawego nie doszło.
Oto sprawiedliwość.
Zostawmy jeszcze tego z ukryciem, nie atakujmy, żeby się nie odkrywał na chwilę obecną. Niech on tutaj działa w tym temacie.
O, knujesz coś. Ja też.
Dobrze, dajmy, zagrajmy tutaj. Twoja broń
Przygotowałam coś specjalnie na tę okazję.
ma +2. Tutaj oczywiście cios w plecy musi polecieć.
Oto sprawiedliwość.
I teraz polecimy chyba. No dobra, polećmy na niego. Ale jeszcze zaczekam z tym ukryciem.
Nadlatują na skrzydłach zła!
O, uwaga, ma sekret, ma sekret. No dobrze, kontrolujemy tutaj jednego z nich, ale zobaczmy, najpierw zaatakujmy może tego. Dobrze, kontrolujemy tutaj gościa z ukryciem, więc dobierzemy coś. No, odkrył ten. Ma truciznę. Okej, ma truciznę. 2, 3.
Czy lecieć na nią już teraz? Tak czy tak jednego tutaj się pozbędzie, tak? Jednego się pozbędzie, ale wolę wyczyścić stół może. Wyczyścimy stół. No, szuka jakiegoś zaklęcia, tak? Ze frysem. Żeby tutaj wyeliminować, też wyczyścić stół. Żeby nie było tak łatwo tutaj dziadkowi, tak? I już tu leci. 3 punkty. I przemieni jeszcze. Przemieni. Jak zginie, to 3 losowemu zada, tak? No dobrze, no weźmy tę broń, że tak powiem. Dobrze, to dodajmy... Oj, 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 przepraszam. Mogłem to inaczej zrobić. No dobra, lećmy tu w twarz. Odwrotnie trzeba było zrobić, tak? Najpierw <clears throat> tutaj wyposażyć, a potem... Chociaż nie, to no to samo chyba by wyszło. Dzisiaj dziadek nie w formie, zakatarzony. Zakatarzony. No dobrze, zagrajmy. Damy broni, że tak powiem.
Przygotowałam coś specjalnie na tę okazję.
Okej, tu prowokacja nam wchodzi za 0. Zagrajmy taką kartę jeszcze. Mamy kombinację, dobrze. Zadajmy tu 4 obrażeń. I splugawienie chyba damy. Chociaż nie warto chyba teraz. Teraz chyba nie warto. No dobra, no musimy na tą prowokację polecieć. I lećmy.
Następna prowokacja, następna. <clears throat> No dobra. Przyzwiemy tutaj jakiegoś stronnika, tyle ile mamy broni. Totemu, no totemów nie mamy. Niestety. No, musimy tutaj lecieć chyba. Ale w ten sposób, tak, w ten sposób. I w twarz, w twarz chyba. No i leci, leci tutaj od tego cały czas. I zryw jeszcze. No świetnie, tutaj pogrywa z dziadkiem, świetnie. O, niesamowicie, niesamowicie. No dajmy tu ukrycie. Prowokację. Szukajmy czegoś. Szukajmy czegoś. Ajajajajajajajaj. Jak tu ciężko, jak tu ciężko. Jak to ciężko.
No i prowokacją się zastawił, nie? Się sunę. No jeszcze tu na przyzywał. Niesamowicie. Ojej, oj, oj, oj.
Po czym poznać prawdziwy byt?
Komu tutaj? Nie ma komu, no.
Bez litości!
No przyjmiemy to przegramy, tak? Ale i tak przegramy. Nie mamy prowokacji, tak? Nie mamy prowokacji. Nic nam to nie da, no. Chociaż jeszcze jakieś tam nikłe szanse są. Nikłe jakieś szanse są. Tu dostaliśmy troszkę do zdrówka od tego, tak? No ale to nie przypuszczam, żeby to nas tu na tyle wyleczyło. O, już zniszczył. Także już rączki do góry dziadek musi zrobić. <laughs> Rączki do góry. No nie ma, nie ma.
Oto sprawiedliwość!
4, no jemu starczy, jemu starczy. Jemu starczy. Tu nic nie... Karty też już nam się kończą, tak? No dobra, jeszcze jedną turę, popatrzcie. Czy teraz powinien zakończyć to.
Przybywasz zbyt późno. Wkrótce powróci.
No tak. Mogliśmy to sami zrobić, rączki do góry zrobić, poddać się, no ale tutaj chcę, żeby tu te potyczki trwały jak najdłużej, tak, żebyście tutaj widzieli, co się dzieje. Dobrze. I gwiazdka nam uciekła, tak, jedna. No ale powoli tutaj zadanie sobie wykonujemy takie, tak, zadanko. Dobrze, zagrajmy jeszcze raz, zagrajmy jeszcze raz.